Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Extra-dentu. Serdecznie Państwa witam w kolejną niedzielę podczas naszej kolejnej podróży stomatologicznej. Jesteśmy w klimatach około halloweenowych. To szczególny czas, kiedy duchy, potwory i wampiry wychodzą na ulicę w postaci dzieci poprzebieranych, żądających cukierków. Nie będziemy dzisiaj mówić o języku, bo to mieliśmy, ale nasz korespondent z Hainanu, z Chin się troszkę spóźnia z relacją, więc powiemy o wampirach. Bo jak Halloween, to wampiry, a jak wampiry, to dla mnie jako stomatologa oczywiste staje się zagadnienie zębów wampirzych. Po pierwsze, czy istnieje taka jednostka chorobowa jak zęby wampirze?
No właśnie, panie doktorze.
Otóż w literaturze nie znajdujemy konkretnej choroby, czy właściwie jednostki chorobowej, która nazywa się zęby wampirze. Jest to raczej określenie zwyczajowe, mówiące o tym, jak wyglądają zęby, a konkretnie kły. Konkretnie kły, no bo wampiry, jak Państwo dobrze wiecie, z opowieści, z literatury, z legend, z filmów tych dobrze nakręconych <laughs> amerykańskich, wbijają się kłami w szyję pięknych pań i wysysają życiodajną krew.
Pijają się kłami.
Czy tak było w rzeczywistości? Tutaj zdania mądrych ludzi są podzielone. Wiemy, że już setki, jak nie tysiące lat wcześniej i w Mezopotamii, i w Indiach, i w Chinach, ale i tutaj w naszych, że tak powiem, w naszej kulturze słowiańskiej pojawiały się takie no, niezbyt sympatyczne postacie, którym przypisywano różne paskudne cechy.
I w naszej kulturze słowiańskiej też, prawda?
Były to postacie ni to żywe, ni to martwe, które wychodziły z grobów i wypijały krew lub też energię z istot żywych. Jeśli panowała jakaś epidemia gruźlicy, cholery, porfirii, tutaj no nie mówimy już o epidemii i tak dalej, to zawsze przypisywano te choróbska, te wszystkie złe rzeczy wampirom. Ale skupmy się na samych zębach wampirzych. Jak powiedziałem,
No właśnie, jak można, panie doktorze, jak za pomocą zębów wypić krew? To wydaje się technicznie niemożliwe.
no zwierzęta takie, jak to się mówi, no drapieżne, które dopadają swoją ofiarę, zazwyczaj wpijają się zębami, właśnie kłami w okolice gdzieś szyi, gdzie przebiegają bardzo duże naczynia krwionośne, bo i mamy tam i żyły, i tętnice szyjne zewnętrzne, no i wewnętrzne, czyli tam, które prowadzą do mózgu i z mózgu krew. No to są gigantyczne naczynia krwionośne, które no tłoczą dużo tej krwi do naszego mózgu, bo mózg ma największe zapotrzebowanie na krew i w związku z tym odpowiednio przystosowane zęby, czyli takie zęby, które mają wewnętrzną rurkę, jak niektóre zwierzęta, taki kanalik wewnętrzny lub też rowek na zewnętrznej części kłów.
Taki kanalik jakby. Aha.
Z tego, co wyczytałem, to wilki Nasze, że tak powiem, wilki mają na zewnętrznej części kłów rowki albo rowek, takie zagłębienie, które pozwala łatwiej im zasysać krew z ofiary.
Mhm. No tak, ale czy, jak pan doktor powiedział, nie jest to jednostka chorobowa, więc co? Problem estetyczny? Problem ortodontyczny?
Raczej tak. Raczej tak. Właściwie to John Polidori, jeśli pokręciłem nazwisko, to napiszę w komentarzu odpowiednio, a w 1819 stworzył taki pierwowzór wampira i już jemu przypisał właśnie takie charakterystyczne cechy stomatologiczne, jak właśnie wystające, znacznie wydłużone kły, a następnie no, znane chyba wszystkim dobrze Bram Stoker,
Mhm, mhm. Bram. Ten od Drakuli, tak, tak, tak.
ten od Drakuli w 1897 roku napisał Drakulę. No i jak już wiemy, Dracula miał przepiękne, białe, zdrowe, nietknięte pokarmem przecież normalnie, czyli niezniszczone, ostre zęby. W niektórych kulturach wampiry miały wszystkie zęby zaostrzone, co dodawało im troszeczkę bardziej przerażającego, takiego bardziej demonicznego charakteru. Natomiast Bram Stoker stworzył Drakulę, który był przystojnym, wysokim, dobrze zbudowanym mężczyzną z nienagannymi manierami, świetnie ubranym, zamożnym, pochodzącym z arystokratycznego rodu, który żywił się właśnie krwią.
Tak.
Jego zęby były śnieżno-białe i czasami w niektórych kulturach przeszło to dalej jako synonim takich idealnie zdrowych, nieskażonych właśnie próchnicą i tak naprawdę pokarmem normalnym zębów.
Mhm. Mhm. No a co robi się dzisiaj, jeżeli ktoś ma takie wydłużone kły? Czy to po prostu traktuje się jako pewną cechę osobniczą? Czy można też to ortodontycznie poprawić?
No, ortodontycznie nie bardzo, bo kły to są no, trzecie w kolejności, licząc od linii pośrodkowej zęby.
Nie bardzo. Mhm.
Ich charakterystyczną cechą jest takie, powiedziałbym, zaostrzenie i wydłużenie. One co do zasady są troszkę dłuższe niż boczne siekacze, czyli dwójki. Mniej więcej są długości przyśrodkowych siekaczy, czyli jedynek, czasami troszkę dłuższe. Natomiast trzeba pamiętać, że one też wyrastają jako jedne z ostatnich zębów stałych, idąc od, jeśli mówimy o górnych kłach, od strony zewnętrznej, z góry i od zewnętrznej ku dołowi.
Mhm.
A to oznacza, że nawet czasami takie określenie jest, że wyglądają one właśnie jak zęby wampirze.
Mhm, mhm.
Dlatego, że rosną późno, są wypukłe i jakby po zewnętrznej części wyrostka zębodołowego.
Mhm.
Właściwie w uśmiechu w charakterystyczny sposób je widać, a jeśli jeszcze na przykład ząb mleczny nie wypadł lub nie ma miejsca na nie, no to tym bardziej one są wypuklone jakby w stronę zewnętrzną, łatwo widoczne wtedy. Także estetycznie jest to niezbyt przyjemny widok, tak bardzo znacznie wydłużone czy wypukłe kły. No i wówczas pozostaje, no tak, no może być, jeśli oczywiście nie zmienia rysów twarzy czy ułożenia samej na przykład wargi górnej czy dolnej.
Ale może być taką fantastyczną cechą charakterystyczną, nie?
Jeśli to jest tylko nieznaczne wydłużenie lub zmiana kąta samego zęba, no to poprzez odpowiednią korektę, poprzez zeszlifowanie, skrócenie, krótko rzecz biorąc, można ten ząb upiększyć czy spowodować, że wydaje się być normalniejszy. Natomiast jeśli mówimy o wadzie polegającej na znacznym wysunięciu zębodołu kła, no to tylko już leczenie ortodontyczne i ewentualnie następczo leczenie korekcyjno-protetyczne umożliwia przywrócenie normalnego uśmiechu.
Mhm.
Także wampirowi to pasuje, natomiast nam ludziom żywym już nieszczególnie.
No ale taki David Bowie miał takie,
A no tak, no David Bowie rzeczywiście miał charakterystyczny uśmiech i znacznie, znaczy takie dosyć wydatne i widoczne w uśmiechu kły. Natomiast to jakoś całościowo się no, komponowało z jego twarzą, z jego całą postacią i osobowością i tak dalej.
tak, osobowością i tak, byciem artystą.
Znaczy nie chcę przez to powiedzieć, że David Bowie, bo jest jeden z moich ulubionych wykonawców, miał coś demonicznego czy wampirowatego w sobie.
Że był wampirem.
Nie, absolutnie. Natomiast no, to do niego pasowało akurat.
Mhm.
Mhm.
Panie doktorze, myślę, że byłoby niezmiernie ciekawe prześledzić pewne wady, czy też uszczerbki stomatologiczne u znanych artystów. Trochę by się ich znalazło, prawda? Freddie Mercury, kto tam jeszcze?
Myślę, że dokładnie. Przychodzi mi na myśl taki aktor Buscemi?
Steve Buscemi jest taki, tak, tak.
Steve Buscemi. Ma bardzo charakterystyczne uzębienie, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak. Może zrobimy to później.
Może pójdziemy tym tropem, bo to może być ciekawe.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Nie wiem, co sami posiadacze tego uzębienia na to, ale część z nich już nie żyje, więc może się uda. W każdym razie, no cóż, temat ciekawy. Dziękuję Państwu za uwagę.
Bardzo dziękujemy. To był rzeczywiście niezwykły odcinek, bo jak wiemy, wszyscy wampirów nie ma, są tylko w książkach i w serialach, a zęby pozostały i nadal fascynują, jak każda atypowa rzecz w stomatologii, czy też szerzej mówiąc w medycynie. Także bardzo dziękuję za tę porcję wiedzy i zapraszamy Państwa na następny odcinek.
Dziękuję również, pozdrawiam, miłej niedzieli, wszystkiego dobrego.